Patrzyła, jak odchodzi, jak zawsze. Plecak przewieszony przez ramię, te same zniszczone trampki, ten sam sposób chodzenia, lekko na boki, jakby cały świat należał do niego. Pomachał jej przez ramię, nawet się nie odwracając. Do zobaczenia, mamo, rzucił, wychodząc z domu. Uśmiechnęła się, wracając do swojej kawy. Było piątkowe popołudnie, jedno z wielu. Słońce wpadało przez kuchenne okno, tworząc złote plamy na blacie. Radio grało cicho jakąś starą piosenkę, którą nucili razem, gdy był mały. Teraz miał 17 lat i całe życie przed sobą. Zawsze wracał. Czasem później, czasem wcześniej, ale wracał. To była ich niepisana umowa. Spojrzała na zegarek, 3 po południu. Pewnie idzie do Marka, pomyślała, albo na boisko. W piątki zawsze gdzieś szedł, zawsze miał plany. Młodość nie czeka, mawiał jej ojciec. Teraz rozumiała, co miał na myśli. Czas płynął inaczej dla nastolatków. Szybciej, intensywniej, jakby każda chwila była ostatnią szansą na przeżycie czegoś wielkiego. Wróciła do zmywania naczyń. Woda była ciepła, przyjemna. Myślami była już przy kolacji. Co przygotować? Jego ulubione spaghetti? A może coś nowego? Ostatnio narzekał, że je ciągle to samo. Mamo, żyjemy w XXI wieku, a ty gotujesz jak w 80. Żartował. Zawsze się z tego śmiali. Telefon zawibrował na stole. Wiadomość od siostry, coś o niedzielnym obiedzie. Odpisała szybko, nie zastanawiając się nad słowami. Potem druga wiadomość od koleżanki z pracy. Weekend, plany, zwykłe rzeczy. Życie toczyło się swoim rytmem, spokojnym, przewidywalnym. Lubiła tę przewidywalność. Za oknem zaczęło się chmurzyć. Może będzie padać, pomyślała. Dobrze, że wzięła pranie z balkonu. Spojrzała jeszcze raz na drzwi, przez które wyszedł. Stały lekko uchylone. Zapomniał zamknąć jak zwykle. Podeszła, żeby je domknąć. Na progu leżał jego długopis, ten z napisem „Najlepszy syn”. Dała mu go na urodziny 2 lata temu. Podniosła długopis i położyła na komodzie w przedpokoju. Zaraz go weźmie, jak wróci, pomyślała. Zawsze coś zostawiał. Długopis, czapkę, jeden but. To był ich mały rytuał. On zostawiał, ona zbierała, on odbierał, przepraszając z uśmiechem. Mamo, bez ciebie bym zginął, mówił. A ona kręciła głową, udając zdenerwowanie, choć w środku rozpływało się jej serce. Godziny mijały wolno, jak zawsze w piątkowe popołudnia. 4:00, 5:00, 6:00. Kolacja stygła na stole. Spaghetti, które w końcu zrobiła, czekało w garnku. Ser startym leżał w miseczce, powoli twardniejąc. Sprawdzała telefon co kilka minut, ale żadnych wiadomości. To nie było niczym niezwykłym. Często zapominał napisać, że się spóźni. Mamo, mam 17 lat, nie 5, mówił, gdy prosiła, żeby dawał znać.
Zaczęło padać około 7:00. Najpierw delikatnie, potem coraz mocniej. Krople uderzały o szyby z siłą, która przypominała jej burzę z dzieciństwa. Wtedy bała się grzmotów, teraz bała się ciszy. Włączyła telewizor, żeby zagłuszyć dźwięk deszczu, jakiś serial, którego nie oglądała. Twarze aktorów zlewały się w jedną plamę. Zadzwoniła pierwszy raz o 8:00. Poczta głosowa. Cześć, tu Kuba. Zostaw wiadomość, może oddzwonię. Ten głos, wesoły, beztroskie. Nagrał to wiadomość miesiąc temu, śmiejąc się przy tym. Pamiętała, bo robiła wtedy obiad i krzyczała na niego, żeby był cicho. Teraz oddałaby wszystko, żeby usłyszeć ten śmiech na żywo. Może jest u Marka i nie słyszy telefonu. Młodzi ludzie, głośna muzyka, wiadomo jak to jest. Znalazła numer do Marka w swojej książce telefonicznej, staroświecka, ale skuteczna. Marek odebrał po trzecim sygnale. Dzień dobry, pani Kowalska. Nie, Kuby dziś nie było. Myślałem, że pojechał do babci. Babcia mieszkała 200 kilometrów stąd. Usiadła przy stole, patrząc na puste krzesło naprzeciwko. To było jego miejsce od zawsze. Nawet jak był mały i ledwo sięgał do blatu, nalegał, żeby siedzieć właśnie tam. Stąd lepiej widzę tatę, mówił wtedy. Tata odszedł, gdy Kuba miał 10 lat. Od tamtej pory byli tylko we dwoje. Radziła sobie, radził sobie, radzili sobie razem. 9:00, 10:00, 11:00. Deszcz nie ustawał. Zadzwoniła do wszystkich jego znajomych, których numery miała. Nikt go nie widział. Może pojechał do centrum, gdzie sugerowali, może jest w kinie. Ale wiedziała, że nie poszedł do kina. Nie miał przy sobie portfela. Leżał na jego biurku, obok niedokończonego wypracowania z polskiego. O północy przestała udawać, że wszystko jest w porządku. Ręce jej drżały, gdy wybierała numer na policję. Głos po drugiej stronie był spokojny, profesjonalny. Ile lat ma syn? Kiedy ostatni raz pani go widziała? Co miał na sobie? Odpowiadała mechanicznie, jakby to działo się komuś innemu. Szara bluza, niebieskie dżinsy, białe trampki. Nie, nie pokłócili się. Tak, był w dobrym humorze. Policjanci przyjechali około 1:00 w nocy. Dwóch młodych mężczyzn w mundurach, którzy wyglądali niewiele starsi od Kuby, zadawali te same pytania, notowali odpowiedzi. Pokazała im jego zdjęcie, to z wakacji, uśmiechnięty, opalony, szczęśliwy. Ładny chłopak, powiedział jeden z nich, na pewno się znajdzie. Ale w jego głosie słyszała coś, czego nie chciała słyszeć, niepewność. Noc ciągnęła się w nieskończoność. Siedziała w jego pokoju, patrząc na plakaty na ścianach. Piłkarze, zespoły muzyczne, jedna aktorka, której nazwiska nie pamiętała.
Na biurku panował artystyczny nieład. Książki, zeszyty, jakieś kable. PlayStation czekało włączone, gra zatrzymana w połowie misji. Zawsze tak zostawiał, jakby miał wrócić za chwilę i dokończyć. O 3:00 nad ranem przypomniała sobie o lokalizatorze w telefonie. Dlaczego nie pomyślała o tym wcześniej? Drżącymi rękami włączyła aplikację. Ostatnia lokalizacja. Park Miejski, godzina 15:47. Park był 10 minut drogi od domu. Co on tam robił? Z kim się spotkał? Pytania mnożyły się szybciej niż możliwe odpowiedzi. Świt zastał ją siedzącą przy oknie. Deszcz ustał, niebo powoli jaśniało. Miasto budziło się do życia, jakby nic się nie stało. Samochody jechały ulicami, ludzie szli do pracy. Normalność dnia kłóciła się z koszmarem nocy. Jak świat może funkcjonować, gdy jej świat się zatrzymał? Telefon milczał mimo dziesiątek nieodebranych połączeń do Kuby. Około 6:00 rano zadzwonił telefon. Rzuciła się do aparatu, ale to była tylko jej siostra. Co się stało? Dzwoniłaś w nocy? Głos łamał się jej, gdy opowiadała. Siostra przyjechała w pół godziny, przytulała ją, robiła herbatę, mówiła rzeczy, których nie słyszała. Znajdzie się, zobaczysz. Może poszedł do jakiejś dziewczyny, znasz nastolatków. Ale ona znała swojego syna. Kuba nie był typem, który znika bez słowa. Owszem, był nastolatkiem, czasem buńczucznym, czasem zamkniętym w sobie, ale zawsze odpowiedzialnym. Gdy zostawał dłużej u kolegów, dzwonił. Gdy jechał gdzieś dalej, pisał. To nie był chłopak, który sprawia kłopoty. To był jej Kuba, jej mały, wielki mężczyzna. O 8:00 rano policja zorganizowała poszukiwania. Wolontariusze, psy tropiące, sprawdzanie kamer miejskich. Park został przeczesany metr po metrze. Stała z boku, patrząc, jak obcy ludzie szukają jej dziecka w krzakach i zaroślach. Każdy okrzyk sprawiał, że serce stawało jej na moment, ale za każdym razem to było fałszywy alarm. Jakaś puszka, czyjś zgubiony plecak. Drugie śniadanie, które przygotowała dla niego w sobotę rano, stało nietknięte. Jajecznica, tosty, jego ulubiony dżem truskawkowy. Wszystko czekało na stole, jakby miał wejść za moment, potargany ze snu, mamrocząc „cześć, mamo”, tym swoim zachrypniętym porannym głosem. Ale drzwi pozostawały zamknięte, a cisza w domu stawała się nie do zniesienia. Media dowiedziały się około południa. Najpierw lokalna gazeta, potem stacja telewizyjna. Zaginięcie nastolatka. Matka błaga o pomoc. Czy widziałeś tego chłopca? Jej twarz, zapłakana i zmęczona, pojawiła się w wiadomościach. Mówiła do kamery, błagając Kubę, żeby wrócił, żeby dał znać, że nic mu nie jest.
Głos łamał się jej przy każdym słowie. Telefon dzwonił bez przerwy. Znajomi, rodzina, nieznajomi oferujący pomoc. Każdy dzwonek sprawiał, że podrywała się z nadzieją. Każdy obcy głos przynosił rozczarowanie. Sąsiedzi przynosili jedzenie, którego nie tknęła. Ktoś zorganizował grupę na Facebooku. W ciągu godzin dołączyły setki osób. Jego zdjęcie udostępniano tysiące razy. 3:00 po południu. Dokładnie 24 godziny od momentu, gdy go ostatni raz widziała. Stała w tym samym miejscu w kuchni, patrząc na drzwi. Może to sen? Może zaraz się obudzi i usłyszy jego kroki na schodach. Uszczypnęła się, ale ból był prawdziwy, tak samo jak pustka, która rosła w jej sercu z każdą mijającą minutą. Przyjaciele Kuby przychodzili grupkami. Młodzi, przestraszeni, nie wiedzący, co powiedzieć. Marek przyniósł bluzę Kuby, którą pożyczył tydzień temu. Pomyślałem, że będzie pani chciała, nie dokończył. Wzięła bluzę, przytuliła do twarzy. Pachniała nim. Ta mieszanka dezodorantu, młodości i czegoś, co było tylko jego. Pierwszy raz od wczoraj naprawdę się rozpłakała. Wieczorem policja poprosiła o rzeczy Kuby. Szczoteczkę do zębów, grzebień, cokolwiek z DNA. Słowo, którego nikt nie wypowiadał głośno, wisiało w powietrzu. Ciało. Szukali ciała. Ona wciąż wierzyła, że szukają żywego chłopca, który się zgubił, który może stracił pamięć, który zaraz wróci. Ale widziała w ich oczach coś innego. Noc była gorsza niż poprzednia. Sen nie przychodził, mimo tabletek, które dała jej siostra. Leżała w jego łóżku, wtulona w jego poduszkę, próbując zatrzymać jego zapach. Na stoliku nocnym leżała książka, którą czytał. Władca Pierścieni. Zakładka w połowie. Zawsze mówił, że kiedyś przeczyta całą trylogię. Teraz zastanawiała się, czy kiedykolwiek dowie się, jak kończy się historia. Niedziela przyszła z promieniem nadziei. Ktoś widział chłopca podobnego do Kuby na dworcu autobusowym w sąsiednim mieście. Policja sprawdzała nagrania. Ona pakowała się w pośpiechu. Może uciekł, może pokłócił się z kimś i bał się wrócić. Wymyślała tysiące scenariuszy, w których był żywy, tylko zagubiony, przestraszony, ale żywy. Siostra jechała z nią, trzymając ją za rękę. Dworzec był zatłoczony, pełen ludzi spieszących w swoich kierunkach. Pokazywała zdjęcie każdemu, sprzedawcom biletów, ochroniarzom, podróżnym. Niektórzy kiwali głowami, że może widzieli, może nie. Nagrania z kamer pokazywały chłopca w podobnym wieku, podobnej budowy, ale gdy zatrzymali obraz, to nie był Kuba. To był czyjś inny syn, który bezpiecznie pojechał do domu. Wracali w milczeniu.
Radio grało piosenki, które brzmiały jak z innego świata. Jak ludzie mogą śpiewać o miłości i szczęściu, gdy jej dziecko jest zagubione? Wyłączyła radio. Cisza była lepsza niż fałszywa radość. Siostra próbowała mówić o nadziei, o tym, że większość zaginionych nastolatków wraca w ciągu 48 godzin. Ale 48 godzin prawie minęło. Dom wydawał się jeszcze bardziej pusty. Każdy przedmiot krzyczał jego nieobecnością. Kubek po herbacie, który zostawił w zlewie, skarpetka pod kanapą, notatki ze szkoły rozrzucone na stole, życie zatrzymane w pół kroku, w pół oddechu. Usiadła przy jego komputerze, szukając czegokolwiek. Może zostawił wiadomość. Może coś, co wyjaśni tę zagadkę. Historia przeglądarki nie pokazywała nic niezwykłego. YouTube, portale społecznościowe, strony z grami. Normalny nastolatek, normalne zainteresowania. Sprawdziła jego Facebooka. Ostatni post sprzed 3 dni, jakiś mem, który zebrał kilka lajków. Messenger pełen rozmów z kolegami o szkole, dziewczynach, planach na weekend. Nic, co wskazywałoby na problemy. Telefon zadzwonił około 10 wieczorem. Nieznany numer. Serce stanęło jej na moment. Hejlo? Głos był cichy, niepewny. Młoda dziewczyna, może w wieku Kuby. Proszę pani, ja widziałam Kubę w piątek, w parku. Rozmawiał z kimś, z mężczyzną, którego nie znałam. Ręce zaczęły jej się trząść. Kim pani jest? Gdzie dokładnie to było? Dziewczyna nazywała się Ania, chodziła do równoległej klasy. Miała na Kubę oko, ale była za nieśmiała, żeby zagadać. W piątek widziała go przypadkiem, gdy przechodziła przez park. Stali przy fontannie. Ten mężczyzna był starszy, może 30 lat. Kuba wyglądał, nie wiem, jakby był czymś przejęty. Potem poszli razem w stronę parkingu. To była ostatnia informacja, ostatni ślad. Poniedziałek przyniósł przełom, którego nikt się nie spodziewał. Kamery miejskie w końcu coś pokazały. Kuba rzeczywiście wszedł do parku o 15:32, dokładnie tak, jak pokazywał lokalizator telefonu. Na nagraniu widać było, jak idzie szybkim krokiem, jakby się śpieszył na spotkanie. Potem kamery gubią go na 15 minut. Martwa strefa w systemie monitoringu. Gdy pojawia się ponownie, nie jest sam. Mężczyzna przy nim był wysoki, ubrany w ciemną kurtkę z kapturem. Twarz zasłonięta, ruchy spokojne, pewne. Szli razem w stronę parkingu, gdzie czekał srebrny samochód. Kuba wsiadł z przodu, bez przymusu, jakby znał tego człowieka. Samochód odjechał o 16:03. Rejestracja była niewyraźna, ale technicy pracowali nad poprawieniem jakości obrazu. Pokój przesłuchań był zimny, sterylny. Detektyw prowadzący sprawę miał zmęczone oczy i tygodniowy zarost. Proszę mi powiedzieć, czy Kuba wspominał o kimś nowym. Może poznał kogoś przez internet. Może ktoś oferował mu pracę, pomoc w czymś.
Kręciła głową. Kuba był ostrożny. Uczyli go od małego o niebezpieczeństwach. Nie wsiadłby do samochodu z nieznajomym, chyba że to nie był nieznajomy. Ta myśl kołatała się w jej głowie od rana. Co jeśli Kuba znał tego człowieka? Co jeśli to ktoś, komu ufał? Przejrzała wszystkie kontakty w swoim telefonie, każdą znajomą twarz. Rodzina, przyjaciele rodziców, nauczyciele, trenerzy. Kto mógłby? Nie, nie chciała nawet kończyć tej myśli. To niemożliwe. Media oszalały. Tajemniczy mężczyzna, nastolatek porwany, matka. Mój syn by nie wsiadł z obcym. Jej dom oblężyli reporterzy. Każdy chciał wywiad, każdy chciał łez na wizji. Siostra odpędzała ich, ale wracali. Historia Kuby stała się ogólnokrajowa. Tysiące udostępnień, setki telefonów z informacjami, które prowadziły donikąd. Wieczorem zadzwonił były mąż. Pierwszy raz od 2 lat. Widziałem w wiadomościach. Jadę. Głos miał łamiący się, inny niż wtedy, gdy odchodził. Nie protestowała. Kuba potrzebował obojga rodziców, nawet jeśli byli rodzicami osobno. Może gdyby byli razem, może gdyby... Nie, teraz nie czas na gdybanie, teraz czas na znalezienie syna. Noc przyniosła dziwny spokój. Nie spokój rezygnacji, ale spokój determinacji. Gdzieś tam był jej syn. Żywy czy... Nie, musiał być żywy. Czuła to każdą komórką ciała. Matka wie takie rzeczy. Siedziała w jego pokoju, patrząc na mapę miasta rozłożoną na podłodze. Gdzieś na tej mapie była odpowiedź. Musiała tylko ją znaleźć. Wtorek, piąty dzień. Policja pracowała bez wytchnienia, ale srebrny samochód jakby zapadł się pod ziemię. Sprawdzali każdą kamerę na trasie, każdy możliwy kierunek. Nic. Jakby auto i jego pasażerowie rozpłynęli się w powietrzu po wyjeździe z parkingu. Frustracja rosła z każdą godziną. Detektyw coraz rzadziej patrzył jej w oczy. Były mąż przyjechał nad ranem. Wyglądał starzej, bardziej zmęczony niż go zapamiętała. Stali naprzeciwko siebie w przedpokoju, nie wiedząc, co powiedzieć. 7 lat małżeństwa, 17 lat rodzicielstwa, 2 lata milczenia. A teraz to. Gdzie on jest, Magda? Zapytał, a w jego głosie była rozpacz, którą znała aż za dobrze. Nie wiem, Tomek, nie wiem. Razem pojechali do parku. Stali przy fontannie, gdzie ostatni raz widziano Kubę z nieznajomym. Woda szemrała cicho, obojętna na ludzkie dramaty. Pamiętasz, jak był mały? Powiedział Tomek. Bał się tej fontanny. Mówił, że w środku mieszka potwór. Pamiętała. Pamiętała każdą chwilę, każdy uśmiech, każdą łzę. Teraz te wspomnienia były wszystkim, co jej zostało. Po południu przyszedł przełom. Ktoś rozpoznał samochód.
Mechanik z warsztatu na obrzeżach miasta. Tak, znam to auto, należy do Piotra Nowackiego. Mieszka za miastem, prowadzi jakąś firmę informatyczną. Nowacki. To nazwisko coś jej mówiło, gdzie je słyszała. Policja już jechała sprawdzić, ona czekała w komisariacie, ściskając dłoń byłego męża. Piotr Nowacki. Nagle przypomniała sobie spotkanie rodziców rok temu. Mężczyzna, który oferował korepetycje z informatyki. Kuba był zainteresowany, ale ona odmówiła, za drogo. Nowacki dał swoją wizytówkę na wszelki wypadek. Czy to możliwe? Czy Kuba skontaktował się z nim na własną rękę? Bez jej wiedzy? Godziny ciągnęły się jak wieki. Policja przeszukiwała dom Nowackiego, jego firmę, jego samochód. Ślady krwi w bagażniku. Niedużo, ale wystarczająco. Laboratorium pracowało nad próbkami. Nowacki twierdził, że nie wie nic o Kubie, że samochód pożyczył przyjacielowi. Jaki przyjaciel? Nie pamięta nazwiska. Kłamstwa sypały się jedno za drugim. O 11 w nocy detektyw wrócił z informacją, której się bała najbardziej. Krew pasuje do grupy krwi pani syna. Czekamy na pełne wyniki DNA, ale... Nie musiał kończyć. Nogi ugięły się pod nią. Tomek złapał ją, zanim upadła. Krew, krew jej dziecka. W bagażniku obcego samochodu. Świat przestał mieć sens. Środa świtem przyniósł prawdę, której nikt nie był gotowy przyjąć. Nowacki się załamał podczas nocnego przesłuchania. Tak, spotkał się z Kubą. Chłopak napisał do niego miesiąc temu, prosząc o pomoc w projekcie informatycznym. Spotykali się kilka razy, Nowacki pomagał za darmo. To był taki fajny dzieciak, inteligentny, ciekawy świata, mówił przez łzy. W piątek Kuba przyszedł zdenerwowany. Pokłócił się z dziewczyną, z którą pisał przez internet. Chciał pojechać do niej, do sąsiedniego województwa. Prosił Nowackiego o podwiezienie chociaż kawałek. Nowacki się zgodził, choć wiedział, że to zły pomysł. Jechali, rozmawiali. Kuba był coraz bardziej podenerwowany. Pisał do dziewczyny, która nie odpowiadała. Zatrzymaj się, muszę wysiąść, powiedział nagle. Byli na pustej drodze, w środku lasu. Nowacki próbował go przekonać, żeby poczekali, wrócili do miasta. Kuba był zdeterminowany. Wyskoczył z samochodu, potknął się, uderzył głową o kamień. Krew, panika, strach. Nowacki nie wiedział, co robić. Sprawdził puls. Nic. Sparaliżował go strach. Zamiast wezwać pomoc, wpadł w panikę. Zabrał ciało, nie wiedząc, co z nim zrobić. Jeździł godzinami, aż w końcu... Gdzie on jest? Krzyczała Magda. Gdzie jest mój syn? Nowacki wskazał miejsce na mapie. Stary kamieniołom, 20 kilometrów za miastem. Jechali tam w konwoju. Policja, pogotowie, oni. Słońce wschodziło, barwiąc niebo na czerwono. Magda nie mogła przestać myśleć o tym, jak Kuba kochał wschody słońca. Budził ją czasem specjalnie, żeby razem oglądali, jak noc zmienia się w dzień.
Mamo, zobacz, jakie kolory, mówił. Teraz te kolory wydawały się krzyczeć. Znaleźli go przy starej ścianie kamieniołomu. Wyglądał, jakby spał, spokojny, cichy. Tylko ta rana na głowie. Upadła na kolana obok niego, głaskała jego twarz, jego włosy. Zimny, taki zimny. Tomek płakał obok, trzymając rękę syna, której już nigdy nie ściśnie. Ratownicy stali z boku bezradni. Za późno na ratunek, za późno na cud. Przepraszam, synku, szeptała. Przepraszam, że cię nie zatrzymałam, że nie zapytałam, dokąd idziesz, że nie powiedziałam, że cię kocham, zanim wyszedłeś. Całowała jego czoło, jego ręce, próbując ogrzać je swoim ciepłem. Ale niektórych rzeczy nie da się naprawić. Niektórych słów nie da się cofnąć, niektórych chwil nie da się powtórzyć. Wracali do domu w milczeniu. Dom, który już nigdy nie będzie domem, tylko budynkiem pełnym wspomnień i ciszy. Przy drzwiach wciąż leżał jego długopis. Podniosła go, ściskając w dłoni. Najlepszy syn. Był, jest, zawsze będzie, tylko że już nie wróci, żeby go odebrać. Nie zostawi więcej swoich rzeczy do pozbierania. Nie powie do zobaczenia, mamo. Bo niektóre pożegnania, choć wydają się zwyczajne, są ostatnie. I dopiero gdy jest za późno, rozumiemy, że każde do zobaczenia może być tym ostatnim. Każde pa może być pożegnaniem na zawsze.